Producent napoju jogurtowego z witaminami B6 i D.
Sponsorem programu był właściciel marki pomp ciepła Kaisei.
Sponsorem prognozy pogody był właściciel marki Kleber, producent opon wielosezonowych.
Ja pytam ostatni raz, gdzie ona jest.
Zginie za 24 godziny.
Grasz w jego grę. On stawia ci warunki, a ty je spełniasz.
Wypuścić Wolnickiego?
Twój Maciek wczoraj był złym chłopcem. Dzisiaj jest mordercą i porywaczem. Jutro będzie martwy.
Umie się bronić.
Przed Wolnickim się nie obroni.
Panuje.
Przestańmy udawać, że nad czymkolwiek panujemy, błagam!
Szadź. Finał sezonu dziś o 22:05 w TVN.
Ale uwielbiam kup.
Mamo, Maggi do kurczaka?
I do wielu innych potraw, bo Maggi wybitnie podkreśla ich smak.
Bezcenny smak, mamo.
Zaskoczy potok pod ziemią. Świt na zamku. Wieczór w winnicy. I kawa w chmurach. Być może nie zaskoczą cię te pan, ale na pewno koszty, że to mówię.
Który zwalcza wirusy będące przyczyną infekcji. Podaje się go mniej.
Z Neosine Forte wyzdrowieje szybciej?
Sama się przekonaj.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki. Wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
I jak Ola?
Biegałem. Robię jedzenie.
A co?
Takie danie dla sportowców. Pyk i go. Najlepsze bieganie to po lesie, a najlepszy serek? Z Piątnicy, no bo skąd?
Gdy za oknem zawierucha, cierpi na tym nos malucha. Słychać już sapanie noska. Mamę więc wypełnia zapach cały i troskliwie nos otacza. Lekki oddech szybko wkracza.